Ja się zastanawiam.
Więc wróć, wró siemaneczko, siemaneczko, ludziska, wró jesteśmy z powrotem, wróciliśmy z, z kolejnym odcinkiem z tego. Na serwerze...
Pixelmon.
Na Luzakowi rwie internet, to mnie też rozłącza.
Na serwerze Pokemina. Ja znalazłem właśnie Raichu i Pikachu.
Aha. A ja Shinxa.
A ja pani łapie albo to, albo to.
Idzie? Uleczyłeś te Pokemony już?
Tak.
Czy jeszcze nie? Dobra.
A to tutaj nie ma tak jak e, w normalnym ten, że muszę podejść, e, rzucić tym i tyle?
Tak, chodź do...
Yy, nie, nie, tu, tutaj panie trzeba w, wal w walkę wejść.
Czekaj, bo mnie zlagowało. Ja laguję tutaj dziwnie.
Trzeba w walkę wejść. I...
O mnie.
No kurde, kolejny fajny Pokémon mi zniknął.
Poczekaj chwilę. Muzyka. Player,
Ja muszę z tego spawna szybko schodzić. To jest muzyka Pokemonu. Hmm. No i ja nie jak wali, ja już nie lubię tej serii. I co się stało znowu? O ja cię, rozłączyli się znowu. Za chłam. Wreszcie, co się stało?
Sam się zastanawiam. Po pierwsze musiałem też e, pogrzebać w tych ustawieniach trochę, żeby zmniejszyć lagi i zaraz render będę zmniejszać.
Aha.
Czekajcie, bo ktoś mi dzwoni znowu. Aha. Zaraz wracam.
Dobra, chodź, jakiegoś pierwszego głupiego Magikarpa złapiesz i tyle.
Okej. Więc teraz gdzie ta Pokemony nie ma złapać?
O, gdzie?
Bo to już nic nie widzę. O.
Mi się, mi się coś zbagowała rozmowa.
To ja podejrzewam, dziura w mapie.
Snajper ruszy w końcu.
Nie, bo on sobie ustawienia zmieni.
Ścina mi strasznie. Tobie też? Ścina snajpera?
Mm, panie, jego nie słyszę po pierwsze, bo nic nie mówi, a po drugie, ciebie ja dobrze słyszę, ale siebie przez twojego Skype'a słabo słyszę.
Poczekaj, włączy.
Okej.
Halo?
No.
Halo, halo.
No.
Nareszcie działa Skype. Chodź snajper, złapiesz jakiegoś Magikarpia, zanim ktoś je, je już zabije. No i zabije.
Czekaj, bo mamy tego, brak odpowiedzi.
Karp na piętnastym.
Coś się odwaliło, nie to, że zmienił mi się język, to jeszcze mam brak odpowiedzi, nie? Oczywiście, nie dość, że Skype, to jeszcze mój brat musi pograć sobie. Więc już mu nie odpowiem.
Elektryczna ewolucja Eevee.
Jolteon.
Ej, starszy jest.
Plecak, pokebole.
Złapiesz snajperowi. Mam nadzieję, że go nie zabiję. Dobra, nie zabiłem. Plecak, Pokeball, Great Ball.
Łap się, rzecz.
Ja nie mogę, brak odpowiedzi.
Jest złapany Magikarp.
A ja ci dam jeszcze przy okazji snajper Jolteona.
Czekaj, bo lagi mam. A dokładnie jeszcze mi się nie ogarnął Minecraft. Aha, fajnie, crash Minecrafta.
Więc z tego co mam rozumieć, no to ty jemu masz wszystko dawać, a mnie olać, tak?
To wyłącz Tobie dam Jolteona, a ja mu dam Samurota. Ok.
Nie chcę Jolteona.
No to nie.
A Samurota już od... mu powiedziałem w szkole, że mu dam, to Samurota nawet nie mów, że chcesz.
Nie, nie, ja go nie chcę.
To co ci, Golurka dać?
Em. Em, co się stało? Em.
Golurka ci dać czy jakiego, bo już nie wiem.
Panie! Jedz! Bóg!
Dobra, ja kończę, muszę ogarnąć, muszę ogarnąć trochę kompa. Jeszcze może dzisiaj będę.
Aha. No, krótka, krótka przerwa techniczna.
Tylko no wiesz, na... krótka przerwa techniczna, może nawet do czterdziestu pięciu minut, bo muszę ogarnąć komputer.
No, dla mnie krótka przerwa techniczna, bo mi się Pokemony zepsuły. I jestem w walce, mój Charmander ma zero H P, Shinx ma pełne i pisze mi oczekiwanie non stop. Krótka przerwa.
No bardzo. Wyobraź sobie, że legenda jest botem.
Będę teraz nosił przy sobie Glaceona, bo może spotkam jeszcze jakiegoś smoka. Uuu. Jaki dobry Jolteon! Thunder, Sand Attack, Quick Attack i Helping Hand. Ale szkoda, że nie ma jakiegoś innego elektrycznego, tylko Santander. Jaki? No i widok miał to, no nie wiem. Dobra. Cel odcinka szukamy Ditto, co nie? Ty mówiłeś, że gdzieś tam się zrespił. To było mi mówić, a nie walczyłeś z nim. Ja miałem ultrabole, to bym go złapał. To to nie zadziałało, bo jestem debil. No i tego jaj. Mhm. Scyther? Gdzie jest Scyther? Ja widzę Nidoqueen. Ja widzę Nidoqueen. Nie lat. Ja się dziwię, że nic nie lat. A jestem z Nidoqueen walczę, walczę. Ta, zostałem otruty, bardzo śmieszne. Najbardziej chamska rzecz, jak się walczy z Nidoqueen. Tak. No, widziałem gościa z Mewtwo, widziałem gościa z Rayquazą, widziałem gościa z Kyogre'em, Groudonem. Nic mnie nie zdziwi. Co?
Już ninja. Tego robaka takiego. To jest najszybszy Pokémon w grze. Tylko że on jest strasznie słaby. Może ma prędkość wielką, ale jest słaby. Lucario jakbym złapał, to by mógł ci dać. A to jest taki robak. To, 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 to jest robaczykiem. Eee, tu gościu Eevee. Strzelają ciebie. Idę, idę. Dobra. Ekran, ekran, ekran. Ja widzę Magikarpia twojego na ziemi. Co? Nie wiem. Tego ja tu nie widzę. A ja widzę Rapidasza. Tak. Nigdzie nie ma żadnego asa. Krabi. Drivery ciągle wszędzie widzę. Lairon. Lairon, Reinhorn. Ido. Ran żeński.
A ja se polatam na Charizard.
Siemanko, siemaneczko, ludziska, jesteśmy z powrotem po króciutkiej przerwie. Byłem na górze, zszedłem, zapomniałem.
Złapałem Flareona Flare Blitzem. Gorszy Flareon nie może być. Flare Blitz jest słabym atakiem.
Okej, panie.
Bo ma recoila.
Yy, po, po... Dasz mi coś powiedzieć?
No, no gadaj, gadaj.
Okej. Może teraz zapomniałem, co chciałem powiedzieć.
<coughs> Brawo.
Wiem, jestem najlepszy. A tak.
No gadaj.
Ja chcieć działka.
Działka coś tam. Pisz komendę, sprawdź tę komendę. Sumery. <coughs> Już trzy Eevee mam złapane.
Aha. Ja właśnie widzę Camerupta.
Camerupt to najlepszy jest wodny Pokémon na niego.
I Onix.
Cztery razy The, The Ninja kropka P L.
Ej, panie, a wiesz, co jest najgorsze? Że tego Pokemona, którego ja chcę, jego chyba nie ma w, w, tej, w tej wersji Pokemonu.
Co? A jakiego chcesz?
Tego Shedinja.
A, to go nie ma w tej wersji. Jest dopiero w najnowszej, najnowszej.
Smutek. Jestem bardzo, bardzo smutny z tego.
Ale mnie laguje.
Bo na serwie ci nie... A na sklepie ci nie laguje. A ja, panie, ani jednego Pokemona nie mogę znaleźć.
Albo chciał kupić Ho-Oa albo Lugię na przykład, albo to i to.
No to zejdź pani na stronę i kup, i kup za czterdzieści ileś tam złotych.
Co?
No. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za zwyczajną Lugię, a Shiny to jest dwa razy tyle.
Nie opłaca. Miutka jest shiny Lugia.
Luzowe.
Likitungi!
A luzowe ładne.
Być cicho, być, być.
No ale Likitungi są za niskich, na, za, na niskich poziomach.
Um, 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 panie, a ja mam pytanie, jak ja mogę dostać te coiny?
Co możesz dostać?
Te coins. Te brąz emeraldko.
Nie wiem.
Panie, jeden cukierek to jest jeden bronze coin. Jest jeszcze emerald coin, który jest za sześćdziesiąt cztery takich.
czterdzieści, czterdziesty pierwszy poziom Scythera łapie se może.
Oho, ho.
Użyję na niego Earth Power. Dragon Claw? Wow! Ale go uszkodziło. Złapię Pokebola, tak żeby było śmiesznie. Jak się złapie, to jest taki słaby Pokeball.
Panie, te sklepy są...
Fokus.
Panie, te sklepy są nic nie warte według mnie.
To jest niewarte?
Te sklepy wszystkie tutaj.
No to sklep jest dziwny.
Panie, za w pewnym sensie jeden cukierek do ewolucji jest sześćdziesiąt cztery tych Pokeboli. A za dwa jest czterdzieści osiem Great Ball.
Dajcie mi jakiegoś smoka. Kolejny Flareon.
Panie, ja tutaj żadnego Pokemona nie mogę znaleźć.
Jak to nie możesz żadnego Pokemona znaleźć?
No żadnego nie mogę znaleźć.
To jest Hydron? Raychodon.
Raidon.
A jak zwał, jak zwał.
Tak. Ale panie, to być chłam, a nie serwer. Żadnego Pokemona nie ma.
A jak nie ma, jak wszędzie są.
Ja właśnie ani jednego nie mogę znaleźć. Tylko w tym miejscu my byli. To tylko tam mogę znaleźć.
No, bo tam są gdzie indziej, ale rzadszy, rzadziej i rzadsze.
No, czyli chłam, a nie serwer.
Mhm. Każdy serwer pokemonowy tak jest.
No, tylko że tam w ogóle są jakieś Pokemony. A tutaj byłem daleko. Przez jakąś minutę czy dwie szukałem i nic, pustka.
To tutaj szukaj tego Ditto, a nie, nie gdzieś idziesz daleko.
Znalazłem
Ditto?
Digleta. Digleta.
Ha. Jakie lagi.
No panie, nic tutaj nie ma.
No jak nie ma? A tu widzę wszędzie Pokemony. Albo ci się one nie ładują, albo ty ich po prostu nie widzisz.
No, widzę Digleta. I trzy numery i nic więcej. Okej.
Pokemon Go masz złapanego mister Mime'a, czy nie?
Co? W Pokémon Go jest mister Mime.
Masz go?
Nie. Bo to jest, panie, tylko w Europie.
Ja go mam.
Naprawdę? Jakim prawem ten Trapinch jest taki silny? Jakim prawem? Jakbyś ty to, panie, zobaczył na wideo, to nie wiem, co byś zrobił. O. O. Panie, tutaj powinien być Poké Hill. Wiesz, panie? Bo nie chcę się co chwilę gonić tam i z powrotem. Po, po to, po to sak. Sobie zobaczy się boom od ten de, zdespawnuje. Już nie ma. Jesteś? Halo? Halo?
Halo?
Okej. Okej, fajnie, że jesteś.
Tak nie widzisz żadnych Pokemonów.
No, widzę, ale bardzo rzadko.
<laughs> Normalnie też się spełnią nie ciągle, tylko co ileś tam kratek.
No, to jest tam krat.
To taka wersja modyfikacji, że się rzadko spełnią Pokemony.
Panie, znalazłem Scythera.
A też dużo Scytherów znajdujesz tutaj.
Chodź tutaj, kurde.
Kangaskhan, Scyther kolejny.
I mi go złap. Bo ja nie mam jak, mam, on ma, on ma poziom czterdzieści osiem.
Ojeju, a ja nie mogę jak Pokemonów powyżej trzydziestego czwartego, bo odznaki chcę zdobyć te
A jak mam zdobyć?
Eee, najpierw walczysz z N P C, a potem z graczem. Nie możesz mieć wyższych poziomów niż trzydzieste czwarte Pokemony.
No chodź, panie.
Gdzie ty jesteś, po pierwsze?
No widzisz mnie.
Nie widzę cię.
Po twojej prawej, dureń. I masz, ko- i masz, złap mi kolego.
Gdzie ty Po co? Nikogo nie ma.
No tutaj jest Scyther. Tutaj jest Scyther.
Go nie widzę, geniuszu. Ja widzę tam Scythera.
A ja... A który on ma poziom?
Tam gdzie widzę?
No tamtego Scythera też widzę, panie.
Tego widzę trochę daleko. Ja tylko tego widzę. czterdziesty piąty łapać?
No to złap.
Nadzieję, że go nie zabiję. Weak atak, dobra.
Ja też.
Mm, dobra, tylko weak atak, bo go jeszcze zabiję.
Panie...
Dobra, byle miał Scizora. To najważniejszy u niego atak w sumie.
Panie...
No i złapał się już. Dziękuję bardzo.
Okej, czy on ma False Swipe'a?
To full swipe.
No tak się nazywa atak. False Swipe.
A way slash double team Miller, czyli strasznie słaby, czyli go można wyrzucić nawet.
Ale daj mi go, panie.
Okej, to ci go dam. To do wymienia. A tu jest jeszcze więcej Scytherów.
No teraz jest, widzisz? Widzisz tam czterdziesty ósmy poziom?
To łapię ci ja.
Panie, ja chcę takiego, który ma false swipe'a.
Bierzesz.
Wiesz dlaczego?
Złapię ci na niskim poziomie i tyle.
Panie, mi, mi pasuje każdy, ale mu, on musi mieć false swipe'a. Bo ten atak nie może zabić Pokemona. Zostawia mu jeden H P.
O. A, to jest najbardziej nubski atak według mnie.
False swipe.
No, jest taki słaby. To nuby go używają. On zawsze zostawia jeden H P.
Ale mi chodzi, panie, do łapania Pokemonów.
Taki słaby. Do łapania Pokemonów to jest dobry i tylko do tego.
Bić nim, panie, nie będę, tylko do łapania go chcę.
Trafiłem przypadkiem Scythera.
Wiesz, panie, jak go chcę do łapania.
Gdzie jest jeszcze Scyther? Już nie ma.
Ja już nie widzę.
Też nie widzę, widzę same Kangaskhany. Szkoda, że taki Pokémon Go ich nie ma.
No.
Tak, widzę chyba Slowbro. Tak, Slowbro Focus.
Ja potrzebuję Scythera, bo zaraz zamorduję do cholery.
Lusterna. Na którym się on swipe'a?
Full swipe'a nie wiem na którym.
Jeżeli w ogóle się wyuczy.
Okej. Krótka przerwa. Więc wróciliśmy z powrotem po tej króciutkiej przerwie, no i... No niestety nie znalazłem żadnego Scythera. Prócz takiego jednego słabego.
Bo jest noc. W tym serwerze się mi Scythery nie spawnią, tylko dzień.
I wiem, może będziecie krzyczeć w komentarzach o tym, lub przynajmniej jedna osoba, że, że można przecież bredować. No ale na Pixelmonach tych się nie da niestety.
A jakkolwiek da się.
Tak, da się.
Jak?
Panie, wiesz, że ta komenda jest tutaj w tej chwili? Na tych Pokemonach. Tylko że wiesz, nie mamy admina, nie możemy.
No nie możemy, ja sprawdzam miejsce, gdzie zwykle smocze Pokemony się spawnią.
I przepraszam, że tak słabo idzie ten, ta, ta gra, to jest po prostu tylko wina serwera.
No, wina serwera, jak sfortujesz jakiś, to może jak mi zadziałają jeszcze Pokemony. Tylko że jak sformatuję sobie komputer, to nie będę miał tego non-premium launchera.
Tak. Będziesz musiał wszystko od nowa sobie ściągać.
Nie wiem co. No, ale non-premium launchera nie ma.
Jest taki.
Jest.
Smadzi go używa.
No.
Smadzi go używa.
Madziej non-premium nie używa, on ma premium tylko.
On nie ma premium. Zepsuło mu się.
Będzie mi mógł przesłać po formacie.
No Pokemony naprawdę. Okej, nieważne, koniec tego odcinka. Koniec. Nie, już nie, już nie mogę.